Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera. My się widzimy po raz kolejny. Skończyliśmy ostatnio po zjechaniu po tej linie, po tej wieży radiowej, czy co to tam było, bo włączyłem dopiero teraz grę i popatrzyłem sobie.
Tędy też można.
Aha. Popatrzyłem sobie, że mamy już dwadzieścia procent gry, więc mniej więcej chyba dwadzieścia odcinków mogę sobie już oszacować na tą gierę. No ale nic, co, idziemy dalej. Mam rozpalić ognisko, dać sygnał samolotowi, bo nas w końcu usłyszeli. No i najlepiej to będzie chyba właśnie wzniecając ogień.
Zbiorniki paliwa.
No patrz, no ale szczęście, normalnie. Przecież, przecież to, to musiało się tak stać, że akurat zbiorniki paliwa były. O, co to jest? To są jakieś ciała, kurczę. Widać, że troszeczkę przestarzałe. Nie no, przepraszam, przed chwileczką sobie grałem w Dying Lightie i przez chwilę mnie to w ogóle nie zraziło, że tutaj są wręcz wysuszone ciała, ale... A właśnie, co tu mamy? Co to jest tej? Ale to jest takie... O proszę, krzesiwo, no proszę. Tak przynajmniej.
To powinno załatwić sprawę.
Aha, teraz muszę... Aha, teraz przytrzymuję tylko A i sobie pojawia mi się pochodnia, fajnie, w rękach. Dobra. Teraz będę mógł chodzić. Znaczy, będę mógł chodzić. Będzie łatwiej trochę. Dobra. Rozumiem, że mam to podnieść, tak? Czy nie? Tak. I zapewne są spieprzać. O, właśnie. Dobra. Chyba o to chodziło.
Jest!
Dobra, jest, mamy to. Oho, kłopoty. Kłopoty Najmana. Nikt nie ucieknie. Chyba to mówi jakiś głos. Ale nie wiadomo skąd. Aha. Okej. Okej, teraz mam kontrolę. Matko, ja nie wiem, czego mam tu unikać. Ale zapewne tego. Ja pierdzielę. Dobra, jedziemy sobie tutaj. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, ale... Okej.
Mhm. Dobra. Mamy to. Tak, swoją drogą, gdzie oni tu chcieli wylądować, znajdujemy się w górach, no. A to był dość potężny samolot. No nic. O, pilot.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Tak, no koniecznie musimy. Dobra, widzę, że tutaj mamy przejścia matka jedyna. Aha. Płat. Zobaczcie, kto budował tutaj takie budynki, zobaczcie. Chcielibyście mieszkać w takim domku? Pomyślcie. Na takiej wysokości? Na takich górach? Okej. Aha, no właśnie o tym mówiłem, przecież to się nie może udać. Ja pierdzielę, no wszystko się oczywiście wali. Ponownie dobrze, że jesteśmy Larą i tutaj, prawda, jakby był bohater, prawda, mężczyzna, to już dawno by się zawaliło. Okej. Dotarliśmy do twardszej konstrukcji? Możliwe. Strzały? Ten pilot? Tak, to ten pilot. O kurde. No nie. Mają go. No nie teraz! O kur... Czaki. Jak tracę kulę? Jak dostałeś ty? Dziadu jeden ty. Dobra, no. Widzicie, wszystko się za nami zawaliło, a więc nie ma powrotu. Czyli musimy tylko iść do przodu. Ale jeszcze sobie zobaczę, bo zobaczcie, to o proszę, tam mamy do spalenia. Teraz będziemy, o proszę, skrzynka. Teraz będziemy właśnie mogli yy, w każdej chwili takie, takie u góry mogli sobie otworzyć ze względu na to, że ze względu na to, że po prostu możemy to spalić w każdym momencie. W każdej chwili mamy właśnie, w każdej chwili mamy pochodnie do dyspozycji, to jest ważne. Dobra. Idziemy dalej. Może ten pilot coś miał ciekawego.
Nie, nie możemy go przeszukać. Okej. Ognisko, super. Akurat tego potrzebowałem. Lara coś chce mówić?
Nie mogę przestać o tym myśleć.
Tak.
Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot. Nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie. Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego. Powinna była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
No raczej, raczej. I wcześniej to jest tak naprawdę pobrudzony strój. No ale dobra, może być. Niech będzie taki.
Laro!
O.
Co się do diabła stało?
Aha.
Ta burza nadeszła znikąd.
No to nie nasza wina, absolutnie.
Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
Okej. Mamy spotkać się z Rothem. Gdzie ten Roth? Pieska w górach, to my już byliśmy. A, od innej strony podejdziemy. Od strony gór, dobra. Czemu nie mogę iść? Okej. Zadziałało. Łowczymi. No, taki właśnie. Bardziej jak Rambo, kurde, pośród dżungli. Wyglądamy. Aha. Okej. O kurde. O proszę. Lina. Zdobytny sprzęt. A teraz... O, pro... <clears throat> Przepraszam. O proszę. A to teraz już wiem, po co są czasem oklejone liną te niektóre rzeczy. Ajej.
Ej, dostałem troszeczkę, ale na szczęście jest ok.
Musi być jakaś droga na górę.
No musi być, musi, kurczę. Zaraz ją znajdziemy. No w zasadzie to będziemy się posługiwać sprzętem. Okej, tak mogę zrobić. Tu pewnie mam to wziąć. No, teraz tak naprawdę musi, możemy do niektórych rzeczy wracać. Czekajcie, czy ja mam skoczyć na to? Tak. O, po linie mogę chodzić, dobra. E, tak naprawdę do niektórych miejsc będziemy mogli wracać, bo, bo wcześniejsze, na przykład pamiętam, w tym grobowcu była potrzebna lina, w tym pierwszym. To, to było ważne, na przykład. Przejdę gdzie? Aha. Pierwsze sobie może wskoczę tutaj. Oj, warto było. Skrzyneczka. I dobra, strzał mam max. Idziemy dalej. Co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Dobrze, że przeżyłem na szczęście. Ale, ale w sumie nie, nie, nie wiem, nie wiem jak tutaj użyć klawisza, żeby się puścić yy, samoistnie. Czy to jest shift? Co to jest tak naprawdę? Ale cały czas próbuję shift sprintować, kurczę. O, o, podwójny to jest taki przeskok. Dobrze wiedzieć. Aha, to wejdziemy sobie na górę. Hmm.
Wygląda na dobry punkt zaczepienia.
O właśnie. Czyli możemy sobie, no właśnie, tworzyć takie przejścia. Aha, dobra. Chcę na górę, bo widzę, że tutaj jest skrzyneczka, wiecie? I co się puszcza? Nie. Shift? Shiftem się puszcza. Dobra. To idziemy dalej. Tu coś mamy. Strzałę mamy. Drzwi musimy wyrwać. Matka, ale ma Lara siły. Ja pierdzielę, no. Drzwi wyrwać? Drewniane? To chyba musiało być naprawdę stare. Czy ma... A nie, myślałem, że mamy granat, to jest ta lina przy pistolecie. Wioska w górach. A, coś tak czułem, że będziemy spadać właśnie. Ale być może flara? O!
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Rot.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem, potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Dokładnie.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L sto siedemdziesiąt siedem A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Mhm.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro.
O, ale to się nie spodoba.
Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
No jest to, jest to prawda. Tak więc nie możemy zrobić. W końcu ich tu ściągnęliśmy. Czy ona coś będzie chciała mówić? Nie, nie będzie chciała. Aczkolwiek użyję sobie tutaj mojego... Nie, magazynek to może nie. Szybkostrzelność, proszę bardzo. Szybkostrzelność, nie ma problemu. I umiejętności. Co to mamy? Nie, no to się na razie nie przyda. Tutaj mam poblokowane matko, wszystko praktycznie.